Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Crypto Rentgen. W tej serii prześwietlamy dla Was najróżniejsze projekty świata kryptowalut. Musimy przyznać, że ostatnimi czasy naszą uwagę skradły gry Play to Earn. Dwa tygodnie temu przedstawiliśmy Wam projekt Crypto Mayhem. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to link do niego zostawiamy w opisie filmu. W ósmym odcinku serii Crypto Rentgen postanowiliśmy się przyjrzeć projektowi MetaShooter. Na projekt MetaShooter trafiliśmy przypadkiem, zbierając newsy do głównej serii na naszym kanale. Projekt nas zainteresował, więc postanowiliśmy się jemu bliżej przyjrzeć. Na wstępie chciałbym tylko przypomnieć, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, przejdźmy do przedstawienia projektu. MetaShooter to pierwszy zdecentralizowany, myśliwski metaverse oparty na technologii blockchain. MetaShooter jest grą, która umożliwia doświadczenie realistycznych polowań w otwartym świecie. Gra umożliwia podjęcie wielu działań. Jak wspomnieliśmy na początku, gra jest reprezentantem trendu Play to Earn, więc oczywistą kwestią jest to, że grając tą grę, przynajmniej w teorii, powinniśmy mieć szansę na zarobek. MetaShooter został zbudowany na silniku Unreal Engine. Twórcy wykorzystali zasoby Nvidia oraz SpeedTree, aby uzyskać dobrą dynamikę gry i przyjemną szatę graficzną. MetaShooter łączy cechy gier typu arcade i strategii. Gra nie jest skierowana tylko i wyłącznie dla graczy Play to Earn, ale także dla prawdziwych graczy, których celem nie jest zarobek. MetaShooter planuje masową adopcję i przeniesienie prawdziwych graczy z Web dwa do świata blockchain. Zespół MetaShooter ma zamiar przenieść hobby łowieckie do świata Metaverse. Rozgrywka toczy się na wyspie, na której można spotkać wiele rzek, jezior, lasów, bagien i dolin. Wspomniane obiekty są ze sobą połączone, aby zapewnić otwartość świata. Na samym początku celem graczy jest zakup terenu łowieckiego, na którym gracz może rozwijać swój biznes. Tak, dobrze słyszeliście, biznes. Gracze mogą skupiać się na budowaniu domów myśliwskich, wież, hodowli psów, tudzież organizowaniu turniejów. Gracz sam wybiera najlepszą według siebie ścieżkę monetyzacji swojego landu i zasobów. Twórcy chcą w możliwie jak największym stopniu odwzorować polowania organizowane w świecie rzeczywistym. Każdy MetaShooter N F T będzie miał różne specjalizacje, które definiują wydajność sprzętu myśliwskiego, otoczenie i szansę na udane polowanie na rzadkie zwierzę. Ciekawą rzeczą jest to, że MetaShooter jest jedyną realistyczną grą myśliwską, oferującą rozwój biznesu łowieckiego i doświadczenie hostingowe. Gra zapewni również połączenie z technologią blockchain oraz N F T. Pomimo wielu możliwości, które daje ta gra, to jednak rozgrywka będzie opierać się na polowaniu. Polowanie będzie odbywało się w postaci turniejów oraz trybów wieloosobowych. Gra również gwarantuje pełną kompatybilność z V R. Gracze, udając się na polowania, uzyskają możliwość zarabiania. Nagrody będą wypłacane w postaci tokenów oraz trofeów. MetaShooter posiada również możliwość zmieniania i ulepszania swojego ekwipunku. Jest to naszym zdaniem bardzo ważny aspekt dla całej gry. Dla graczy nie ma nic gorszego niż spędzanie wielu godzin z tą samą bronią. W przypadku MetaShooter gracze będą mogli ulepszać swój sprzęt myśliwski. Ekosystem tej rozgrywki umożliwia również ciągły rozwój.
Gracze mogą kupować nowe tereny łowieckie, budować wieże, hodować psy, które są N F T-kami. Gracze, wybierając określone ścieżki rozwoju, mogą uzyskać dochód pasywny. Zespół MetaShooter wykrył kilka problemów w świecie kryptowalut oraz w myślistwie. Może zacznijmy od myślistwa. Rynek myśliwski nie jest praktycznie modernizowany. Należy też pamiętać, że w wielu krajach organizacja polowań jest zabroniona. MetaShooter zauważa również, że wiele gier nie skupia się na graczach i doświadczeniach, z jakimi ten gracz będzie miał styczność przy braniu udziału w rozgrywce. W przypadku innych projektów z branży można zauważyć brak faktycznego wykorzystania N F T. Tak jakby technologia N F T została dodana do rozgrywki w celach zarobkowych oraz aby zwiększyć zasięgi, korzystając z nurtu, który jest na czasie. Same N F T w przypadku niektórych gier nie stanowią wartości dodanej. Bardzo ważną kwestią poruszoną przez MetaShooter jest fakt, że wiele gier opartych na technologii blockchain posiada bardzo niskiej jakości grafikę i równie słabą dynamikę. Sama rozgrywka wielu gier jest nudna i bardzo powtarzalna. MetaShooter mają świadomość tego, jak wygląda rynek gier opartych na technologii blockchain. Postanowili więc dostarczyć grę, która będzie pełnowartościowym produktem. MetaShooter zauważa, że rynek myśliwski można zmodernizować. Przedstawiany projekt oferuje możliwości monetyzacji nie tylko dla dostawców rynkowych, ale także dla graczy. MetaShooter uważa, że rynek myśliwski musi wkroczyć w świat metaverse i przejść na wyższy poziom. Rozwój tej gry zapewni nowe możliwości realizacji tego hobby. Gracze MetaShooter mogą doświadczyć wrażeń porównywalnych z odbyciem polowania w świecie rzeczywistym. Gra ma zamiar rozwiązać problem nadmiernego polowania oraz aspekt nierównowagi środowiskowej. Ekosystem MetaShooter posiada logiczny biznesplan i oferuje naturalne wykorzystanie każdego zasobu lub usługi N F T. Twórcy nie wymuszają korzystania z aspektów kryptograficznych w grze. Gracze MetaShooter mają dostęp do szerokiego wyboru opcji monetyzacji. Wspomniane opcje pozwalają na osiągnięcie zwrotu z dokonywanych inwestycji. Każdy posiadany zasób gracz może wymienić, sprzedać lub po prostu przepalić na tokeny M-Hunt. Podczas rozgrywki w otwartym świecie gracze doświadczają wielu wrażeń. Gracze spotykają się z dźwiękami oraz zachowaniem zwierząt, które oddają atmosferę prawdziwego polowania. Specjalne wyposażenie i otoczenie pozwoli graczom na doznanie lepszych wrażeń z samej gry. Rozgrywka jest wypełniona akcjami i dodatkowymi czynnościami, które według twórców nie powinny się znudzić przez bardzo długi czas. Można zauważyć, że w ostatnich miesiącach powstało wiele gier typu Play to Earn. Należy jednak pamiętać, że większość gier wygląda bardzo podobnie. Są to zazwyczaj proste, klikane gry z szatą graficzną naprawdę niskiej jakości. MetaShooter ma zamiar być pionierem w branży kryptograficznej dzięki dostarczeniu ultra ostrej grafiki i logicznego ekosystemu. Zespół twierdzi, że pomyślał o każdym, nawet najmniejszym szczególe, aby zapewnić realistyczne i możliwie najlepsze wrażenia dla użytkownika. Twórcy uważają, że w tym przypadku nie będzie u graczy położonego tak dużego nacisku na samo zarabianie, jak to ma miejsce w przypadku innych gier typu Play to Earn. W przypadku pojawienia się chęci uruchomienia pełnej wersji gry, która jest zaplanowana na pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, nie będą wymagane skomplikowane działania. Gracz będzie musiał utworzyć konto i połączyć do niego portfel kryptograficzny. Następnie gracz będzie musiał zakupić aktywa N F T, takie jak broń do polowania lub tereny łowieckie, na których będzie mógł rozwijać swoją działalność. Aby rozpocząć polowanie, myśliwy musi wykupić licencję łowiecką na dany sezon dotyczący określonych zwierząt. Średnio co dwa trzy miesiące rozpoczynają się nowe sezony łowieckie. Wszyscy gracze muszą więc czekać na możliwość polowania na określoną zwierzynę. Co ciekawe, jeżeli gracz upoluje zwierzęta, których nie ma na liście sezonowej, wówczas zostanie ukarany grzywną. Polowanie będzie możliwe w dzień i w nocy. Podczas burzy czy też w nocnych warunkach zwiększa się szansa myśliwego na złapanie rzadkiego zwierzęcia ze względu na mniejsze zatłoczenie stref łowieckich. Z drugiej strony, aby polować w takich warunkach, myśliwy będzie musiał również posiadać lepszy sprzęt, taki jak specjalne lunety i termowizory. Logicznym rozwiązaniem jest fakt, że jeżeli myśliwy spróbuje polować z nieodpowiednim sprzętem na dane zwierzę, jego szanse na udane polowanie nie tylko się zmniejszają, ale jeśli zwierzę dostrzeże myśliwego, może go zaatakować i uszkodzić jego sprzęt. W celu posiadania lepszej widoczności oraz zwiększenia zasięgu strzału, myśliwy może wykorzystać wieże myśliwskie, które będą wyświetlane na mapie. W głębszych częściach lasu będą znajdowały się lepsze trofea. Aby tam dotrzeć, gracz będzie musiał zakupić pojazdy N F T, które ułatwią przemierzanie dalszych odległości oraz umożliwią pokonanie trudnego terenu świata MetaShooter. Korzystając z motocykli lub kładów, myśliwy będzie miał lepszą widoczność, będzie bardziej mobilny, co przełoży się na możliwość dotarcia w bardziej nietypowe strefy łowieckie. Oczywiście gracz będzie mógł spróbować polowania w głębokim lesie bez pojazdu. Jednak wówczas ta wyprawa ma większe szanse na niepowodzenie ze względu na ograniczoną wytrzymałość postaci i dłuższy czas podróży. Możliwość odpoczynku, a zarazem naładowania paska wytrzymałości istnieje w domach myśliwskich. Właśnie tam gracze mogą przywrócić swoją pełną wytrzymałość lub odpocząć przed nocnym lub dziennym polowaniem. Ważnym aspektem dla całej rozgrywki jest broń myśliwska. Gracz musi mieć na uwadze, że broń myśliwska ma różne poziomy i specjalizacje. Każda broń ma oczywiście swoje wady, jak i zalety. Bronie nadają się do różnych metod polowania oraz umożliwiają polowanie na różne zwierzęta. Pojazdy N F T umożliwiają myśliwemu zabranie większej ilości dodatkowej broni i sprzętu. Jeśli gracz ma pojazd N F T, to pojazd będzie za każdym razem czekał na gracza w miejscu, w którym rozpoczyna się rozgrywka. Ewentualnie jeżeli gracz ma własne landy, może tam również umieścić swoje pojazdy. Gracz może zwiększać swoje szanse na udane polowanie przez zakup przynęt lub wykorzystanie psów. Jeżeli myśliwy ma już jakieś wspólne trofea i nóż, może użyć swojego trofeum jako przynęty, aby upolować więcej unikalnych i rzadkich zwierząt. Psy N F T przydadzą się do śledzenia zwierząt i ustalenia ich lokalizacji. Pies może być również wykorzystywany do przeniesienia upolowanego trofeum w celu zaoszczędzenia wytrzymałości.
W grze zostały wyróżnione trzy rodzaje zwierząt o różnych rasach i specjalnościach. Zwierzęta zostały podzielone na mięsożerców, roślinożerców oraz na ptaki. Polowanie może odbywać się w dowolnym miejscu na świecie, każdy zakątek mapy jest wypełniony indywidualnymi zwierzętami. Gracze będą mogli brać udział w turniejach myśliwskich, gdzie gracz dostanie szansę na sprawdzenie swoich umiejętności, sprzętu i strategii łowieckich. Oczywiście w turniejach będą zapewnione nagrody. Aby wziąć udział w zawodach, gracz będzie musiał kupić bilet turniejowy. W turniejach będą mogli również wziąć udział właściciele terenów łowieckich. Prawo własności zagwarantuje im możliwość zorganizowania publicznych turniejów na ich ziemi łowieckiej. Fundusz nagród będzie zależeć od wielkości działki i odmiany zwierząt. Turnieje online będą się odbywały na zasadzie eliminacji graczy, którzy nie będą w stanie ukończyć poszczególnych wyzwań w określonym czasie. Zwycięzcą turnieju zostanie ostatni gracz. MetaShooter przewiduje organizację trzech rodzajów turniejów: polowanie solo, polowanie w parach, polowanie w pięciu graczy. Każde zdobyte trofeum N F T będzie miało swoją wartość w zależności od rzadkości i kondycji schwytanego zwierzęcia. Jeżeli pierwszy strzał myśliwego nie jest krytyczny i potrzebuje kolejnego do zdobycia trofeum, automatycznie wartość trofeum zmniejszy się, a myśliwy otrzyma mniejszą nagrodę. Gracz będzie mógł sprzedawać trofea N F T na rynku lub wymienić je na sprzęt lub usługi MetaShooter N F T. Jeżeli gracz upoluje epickie lub rzadkie zwierzę, zostanie nagrodzony tokenami M-Hunt. Innym sposobem na otrzymanie nagrody w postaci tokenów M-Hunt jest upolowanie zwierzęcia z kolekcji wspólnych trofeów danego regionu. Każda kolekcja będzie składać się z dziesięciu zwierząt z różnych regionów. Jeśli łowcy uda się złapać wszystkie zwierzęta z kolekcji, zostanie on nagrodzony. Myśliwi będą mieli możliwość wzięcia udziału w turniejach, w których zwycięzcy zostaną nagrodzeni przez różne N F T i będą walczyć o pulę nagród zebraną z opłat wpisowych. Właściciele działek otrzymają nagrody zebrane z opłat wpisowych do turnieju. Im większa ziemia, tym większy procent nagrody otrzyma właściciel. Jeśli myśliwy upoluje trofeum na terytorium właściciela ziemi, właściciel otrzymuje niewielki procent wartości upolowanego zwierzęcia. Ta sama sytuacja ma miejsce w przypadku właścicieli wieży, jeżeli myśliwy używa wieży właściciela do polowania. Gracz może zamienić swoje wspólne trofea na przynęty mięsne lub karmę dla psów i sprzedać je na targowisku innym myśliwym. W celu dokonania konwersji gracz musi zakupić nóż. Myśliwi mogą zapraszać swoich przyjaciół na polowania i wspólnie dzielić się z doświadczeniami z polowań lub współpracować jako zespół przy polowaniu na rzadkie zwierzęta. Gracz będzie mógł zaprosić do pięciu znajomych na polowanie. Myśliwi mogą gościć się nawzajem w swoich domach myśliwskich, udostępniać sobie pojazdy, wieże i inne aktywa. Pośród broni dostępnych w grze możemy znaleźć karabiny, strzelby, pistolety, łuki oraz noże. Wszystkie bronie posiadają określone poziomy polowania. Poziom polowania jest zależny od zasięgu kontroli, celności i obrażeń bazowych. Gracze mogą ulepszać statystyki swoich broni za pomocą wymiany lub montażu dodatkowych części. Stary sprzęt użytkownicy będą mogli sprzedawać na rynku sprzętu lub wymieniać go na inne N F T.
Wcześniej wspomnieliśmy o pojazdach, ale jeszcze doprecyzujemy ten wątek. W przedstawianej dzisiaj grze gracze będą mogli zakupić trzy typy pojazdów. Pojazdy dadzą graczowi lepszą mobilność i pozwolą na posiadanie większej ilości sprzętu. Gracz będzie mógł korzystać z motoru enduro, quadu lub suwa. Każdy pojazd będzie miał inne specjalizacje i przeznaczenie. Gracz uzyska możliwość nabycia dodatkowego wyposażenia, które posłuży do przechwytywania i śledzenia zwierząt. Dodatkowe wyposażenie ma na celu zwiększenie szans na udane polowanie. W skład dodatkowego wyposażenia wchodzą psy myśliwskie, lornetka, przywoływacze zwierząt, zapachy oraz przynęty. Na wyspie MetaShooter dostępnych będzie sto różnych krain. Każda kraina ma inne parametry pod względem wielkości. Krainy mogą być przystosowane pod postawienie wież myśliwskich, domów myśliwskich, hodowli czy po prostu będą terenem do polowania. Landy N F T znajdują się w dowolnym regionie, wysokości lub lokalizacji na mapie. Oczywiście mowa tylko o obszarach gry, które zostały przekazane do sprzedaży. Cena ziemi łowieckiej różni się w zależności od jej wielkości i regionu. Jeśli teren łowiecki jest duży i zawiera rzadkie lub epickie zwierzęta, naturalnie będzie droższy. Właściciel landu może wybudować domki myśliwskie, w których myśliwi mogą odpoczywać po długiej wyprawie. Właściciel domu myśliwskiego może w swoim budynku przechowywać pojazdy i trofea. Jeśli myśliwy nie korzysta ze swojego domu, może wynająć swój pokój wypoczynkowy innemu graczowi, który potrzebuje odpocząć. Wszystkie domki myśliwskie do wynajęcia są wyświetlane na mapie. Wielkość domu zależy od wielkości zakupionej ziemi. W grze występują trzy rodzaje domków myśliwskich. Domy wspólne, umożliwiające tylko wypoczynek, domy epickie, zapewniające dodatkową możliwość posiadania galerii trofeów oraz domy legendarne, które poza wcześniej wymienionymi możliwościami oferują również magazyn sprzętu. Nieużywane wieże myśliwskie właściciel będzie mógł wynająć innym graczom. Jeśli inny myśliwy skorzysta z wieży myśliwskiej, właściciel otrzyma procent od wartości upolowanego zwierzęcia. Każda wieża myśliwska będzie pokazywała się na mapie. Wieże mogą służyć do ukrywania się przed zwierzętami i oczekiwania na idealny moment do oddania strzału. Korzystanie z wieżyczek zwiększa widoczność i stabilność broni. Używanie wież przekłada się na możliwość wykrycia zwierząt bez spłoszenia ich. Podsumowując, zasadniczo wieże strażnicze w stopniu znacznym ułatwiają polowanie i zwiększają szansę na jego powodzenie. Właściciele gruntów będą mieli możliwość hodowania psów myśliwskich. Ilość psów, które hodowca może hodować, będzie zależna od wielkości terenu. Aby hodować psy myśliwskie N F T, gracz będzie musiał najpierw zakupić psy. Szybkość przybywania nowych szczeniaków będzie zależna od ilości posiadanych samców i samic. Hodowca może również kupować specjalną paszę, aby ten proces przyspieszyć. Trofea mogą zostać przerobione na paszę, więc istnieje alternatywne rozwiązanie na przyspieszenie wspomnianego procesu. Właściciel gruntu jest obligowany do wyboru strategii biznesowej. Właściciel może postawić na przykład na budowę wież myśliwskich, lecz wymaga to takiego ulokowania wież, aby była ona otoczona wyłącznie naturą. Zniesienie budowli, czyli gospodarstwa hodowlanego albo domu myśliwskiego, odciągnie uwagę zwierząt. Wybór takiego rozwiązania zmniejszy szanse na udane polowanie na tym obszarze. Właściciel gruntu może zostawić puste pole. W taki sposób pozwoli na zwiększenie ilości zwierząt na posiadanym landzie.
Wówczas zarobkiem będzie upolowana zwierzyna, która może zostać spieniężona. Właściciel również otrzymuje procent w zależności od wartości zwierzęcia. Dla posiadaczy odpowiednich terenów polowań trafią również procenty z licencji na sezon polowań i opłaty turniejowe. MetaShooter posiada swój oddzielny marketplace, na którym gracze będą mogli kupić wszystkie wymagane zasoby do polowania i prowadzenia wybranych działalności. Gracze będą mogli również sprzedawać swoją broń, aktywa i upolowane zwierzęta z możliwością ich wymiany lub przetopienia na tokeny M Hunt. Token M Hunt jest tokenem zbudowanym na sieci Polygon. Token M Hunt jest używany jako główna waluta w ekosystemie MetaShooter. Korzystanie z tokenów M Hunt podczas dokonywania transakcji N F T, zakupów czy też darowiznach zapewni użytkownikom znacznie niższe opłaty transakcyjne. Token M Hunt ma bardzo ważną wartość dla całej platformy. MetaShooter oferuje swoje tokeny jako opcję płatności, a docelowo wszystkie transakcje będą realizowane przy użyciu tokenów MetaShooter. Twórcy zaplanowali, że wszystkie zakupy N F T, sprzedaż, darowizny, nagrody, D A O i tak dalej będą opierały się na tokenie M Hunt. Takie działanie zagwarantuje stałe zapotrzebowanie na te tokeny, jak i również tokeny będą w ciągłym obrocie. Gra ma zamiar oferować wpłaty za pośrednictwem innych kryptowalut lub tradycyjnych metod płatności, takich jak na przykład płatność kartą kredytową czy PayPal. W przypadku tych metod środki zostaną w automatyczny i przejrzysty sposób zamienione na tokeny M Hunt. Będąc przy tokenie, przenieśmy się na CoinGecko. Jeden token M Hunt jest wyceniany na trzy centy. Jego A T H wynosiło prawie trzydzieści centów i zostało osiągnięte w dniu listingu, który miał miejsce cztery tygodnie temu. Tokeny M Hunt można zakupić na PancakeSwapie, Gate kropka i o, M E X Global czy Bitmart i wielu innych giełdach, które właśnie teraz widzicie na swoich ekranach. Jeszcze na zakończenie wątku tokena M Hunt omówmy jego zastosowania. Token M Hunt, jak wcześniej wspominaliśmy, jest walutą, za którą będzie dokonywało się płatności w grze, więc za bilety sezonowe, wejściówki turniejowe, sprzęt i wszelkie usługi łowieckie zapłacimy w tokenach M Hunt. Gra również oferuje mechanizm spalania. Trofea N F T zamienione na przynęty lub paszę zostaną automatycznie spalone. Jeżeli sprzęt N F T i aktywa N F T zostaną przetopione na tokeny po cenie bazowej i nie zostaną przesłane na rynek, zostaną wówczas automatycznie spalone. Tokeny otrzymane z karnetów na polowania zostaną rozdzielone między właścicieli gruntów a ekosystem MetaShooter. Pozostała część zostanie spalona. Tokeny otrzymane z biletów turniejowych trafią do właścicieli gruntów, zwycięzców, a także do ekosystemu MetaShooter. Pozostała część zostanie spalona. Część tokenów, która trafia do ekosystemu, zostanie rozdystrybuowana na nagrody i ogólne utrzymanie ekosystemu. Obecnie gra MetaShooter jest w wersji alfa. Aktualna rozgrywka jest dostępna dla wszystkich zainteresowanych. W tym momencie powiemy Wam o planach zespołu na kolejne miesiące. Na czwarty kwartał tego roku MetaShooter planuje dokonać pełnego rozwoju mapy, rozpocząć organizację turniejów i wydarzeń e-sportowych, przeprowadzić głosowanie D A O, uruchomić gry mobilne, zorganizować drugą wyprzedaż MetaShooter, a pierwszą połowę roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Zespół planuje uruchomienie pełnej wersji gry, rozwój trybu wieloosobowego, zorganizowanie trzeciej wyprzedaży MetaShooter. W trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zespół skupi się na tworzeniu i wprowadzeniu rozgrywki V R. MetaShooter na swoim Telegramie zgromadził ponad trzydzieści siedem tysięcy członków. MetaShooter umożliwia również nawiązanie kontaktu ze swoimi administratorami oraz ze społecznością zebraną wokół tego projektu za pośrednictwem Discorda. Na Twitterze tego projektu udało się zebrać prawie sto tysięcy obserwujących. Możemy powiedzieć, że aktywność MetaShooter na Twitterze jest bardzo wysoka. W ciągu tygodnia pojawia się kilka nowych postów, które na bieżąco przedstawiamy Wam w naszej serii głównej na kanale. Zapraszamy również na MEdium tego projektu, na którym regularnie pojawiają się ciekawe artykuły. MetaShooter posiada dodatkowo TikToka, Instagrama oraz Facebooka. Linki do wszystkich social znajdziecie standardowo w opisie filmu oraz na samym dole strony projektu. Bardzo podoba nam się zamysł tej gry. Trzeba przyznać, że rozgrywka sama w sobie wydaje się bardzo rozbudowana, jednak w rzeczywistości gra posiada dodatkowe opcje tylko dla posiadaczy landów. Gracze mniej zamożni będą musieli skupić się na polowaniach, nie będzie im dane prowadzić własnego biznesu w tym ekosystemie. Żałujemy, że w obecnej wersji nie są dostępne wszystkie tryby gry, jednak z drugiej strony zespół udostępnił graczom wersję alfa i dalej pracuje nad swoim produktem. Naszym zdaniem takie rozwiązanie jest lepsze niż kolokwialnie mówiąc zamknięcie się w biurze i kontakt ze społecznością dopiero w momencie skończenia produktu. Niestety w przypadku tak złożonego procesu jak tworzenie gier zawsze będzie coś do poprawy, a kolejne dni, tygodnie i miesiące uciekają bardzo szybko. Zachęcamy Was do znalezienia chwilki czasu i wybrania się na polowanie, oczywiście w ekosystemie MetaShooter. Naszym zdaniem ta gra ma naprawdę podstawy, aby odnieść sukces na rynku gier. Należy pamiętać cały czas, że jest to gra play to earn, czyli w teorii można zarobić grając. Takie rozwiązanie sprowadzi pewnie wielu graczy do tego ekosystemu. My sami będziemy się bacznie przyglądali rozwojowi tego projektu oraz będziemy informowali Was o najnowszych newsach w naszej głównej serii, która pojawia się na kanale od poniedziałku do soboty. Pamiętajcie, że przed dokonaniem inwestycji musicie dokonać researchu we własnym zakresie. Nie inwestujcie więcej, niż możecie faktycznie stracić. Dajcie nam znać w komentarzu, jakie projekty powinny pojawić się w kolejnych odcinkach serii Crypto Rentgen. Dziękujemy za uwagę i życzymy miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!